LGBT TV, dzień dobry, witamy bardzo serdecznie. Tak poruszyło cię muzyczka, tak?
No bo muzyczka poleciała. Cześć, cześć wszystkim.
Gąsiu, witamy bardzo serdecznie w LGBT TV.
Dzień dobry, cześć.
Ostatnio jak się spotkaliśmy na LGBT Film Festiwalu, to spotkałem piękną damę, a dzisiaj widzę super zbudowanego mężczyznę.
<laughs> A to ciągle jedna i ta sama osoba.
No właśnie, a jakie są twoje zaimki?
<laughs> On jego.
O niego.
Mhm.
Czyli czujesz się biologicznie mężczyzną, ale często występujesz w dragu.
Tak, jestem cispłciowym mężczyzną. No tak, ale wtedy też używam zaimków on jego. Można by było do tego przypisać jakąś filozofię, że zawsze performuję męskość obojętnie w jakim jestem wydaniu. I to by była prawda, ale tak naprawdę wynika to z wygody. Po prostu nie chce mi się zastanawiać nad tym, jak ja mam mówić. Więc to jest po prostu wygodniej dla mnie.
Dużo się ostatnio mówi o niebinarności, dużo się mówi o queerowości.
Mhm.
Mam wrażenie, że wiele lat queer, trans to były tematy tabu, a teraz nagle weszły one do takiej dyskusji mainstreamowej. Nie myślę o naszej bańce społeczności LGBT, no bo to wiadomo, że w naszych bańkach to sobie rozmawiamy na różne tematy i powiedzmy znamy trochę naszą społeczność.
Mhm.
Chociaż od kiedy prowadzę LGBT TV, to mam wrażenie, że każdego dnia się uczę coraz więcej nawet o samym sobie.
Mhm. No to super.
Natomiast no, do debaty publicznej weszła dyskusja na temat właśnie osób niebinarnych, często w formie memów też, że ludzie tam zaczynają mówić, że jestem osobą dietetyczną, w związku z tym jem więcej z lodówki.
Mhm.
I zaczynają się jakieś takie różne rzeczy dziać. Czy to jest trochę tak, że w społeczeństwie jak pojawia się coś nowego, co jest inne, to ludzie zaczynają na to reagować strachem, ironią, szyderstwem, czy może jest zupełnie odwrotnie?
Ja bym powiedział, że w ogóle w Polsce taka rewolucja niebinarności powstała dzięki osobie Margot. Lata temu. Chyba. To chyba ona wprowadziła taką rewolucję, ale też mainstreamowo to był oczywiście serial Pose, tak? Gdzie też pojawiały się wątki osób transpłciowych, czy wątki, to była podstawa tego serialu zresztą, osoby transpłciowe i niebinarne. A czy ludzie się boją nowego? Nie wiem, ja się na to nie odpowiem, są na pewno tego ciekawi. Ale musimy też wziąć pod uwagę, że ani osoby transpłciowe, ani osoby niebinarne to nie jest nic nowego, tylko po prostu zostało nazwane i pokazane społeczeństwu, a te osoby zawsze były.
A to jest w ogóle bardzo ciekawe, bo ostatnio mamy też programy lesbijskie tutaj i dziewczyny na przykład zwracają uwagę na to, że mają duży problem, nie są tak wyemancypowane jak geje, bo my mamy kluby, mamy dużo różnych portali, aplikacji, no, mamy jakiś taki, mam wrażenie, duży ruch gejów.
Mhm. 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 Mhm.
Natomiast z osobami z kolejnych literek, no one mają mniej swojej widoczności, mam wrażenie.
Ale nie umiem ci na to odpowiedzieć, z czego to wynika.
Z jednej strony można mówić o tym, że to my zawłaszczyliśmy jakąś przestrzeń i pewnie gdzieś jest ta prawda, że nie udostępniamy wystarczająco tej przestrzeni. Z drugiej strony, no jak, no nie wiem, no jak idą dwie osoby, to jest dosyć prosty przykład, bo to już się nie zdarza. Jak ja już na przykład z partnerem za rękę, to już nikt nas nie bije, ani nie krzyczy za nami. Ale gdzieś w głowach się utarło, że idących dwóch facetów za rękę szybciej dostanie w pieprz niż dwie dziewczyny, które idą za rękę, bo się uznaje za przyjaciółki, co też jest oczywiście jakąś dyskredytacją, tak jest taki wyraz, wobec tych kobiet, tak?
No tak. Mhm.
Bo się nie traktuje poważnie ich związku. Może to też z tego wynika. Ja nie umiem ci na to odpowiedzieć, gdybym umiał ci na to odpowiedzieć, byłoby dużo prościej.
No ale mam wrażenie, że jednak idziemy do przodu. Weźmy pod uwagę ostatnie badania Ipsos, gdzie 10% osób deklaruje się jako osoby LGBTQ+. To jest bardzo dużo, to są 4 miliony ludzi.
Mhm. Tak.
To jest naprawdę jeden z najwyższych wyników w historii tych badań, które są tam od, nie wiem, kilkunastu lat przeprowadzane. Więc coś się w społeczeństwie zmieniło na dobre, mam wrażenie.
Mi się wydaje, że to po prostu przestaje być tematem. Widzę to, jak to się odbywa. Co prawda mieszkam w Warszawie, ale w innych miastach też tak jest, że ludzie są coraz bardziej otwarci, tylko politycy tego nie zauważają. I tu jest ten kłopot, że politycy ciągle grają kartą, co Nawrocki zagrał tą kartą ostatnio, nie? Na debacie. Naszą kartą naszej społeczności.
Tak.
No ale wydaje mi się, że to już ludzi dużo mniej szokuje niż kiedyś.
Że to już nie działa tak jak kiedyś, że po prostu ludzie się bali, tak.
Albo to wielkie tarcie komiksu, no po prostu wow, podarłeś książkę, super. <laughs>
No właśnie, mam wrażenie, że to się rzeczywiście bardzo zmienia i to mnie bardzo cieszy. Zresztą też w kulturze, ty zajmujesz się kulturą, jakoś więcej jest nas widocznych.
Mhm.
Filmy, seriale, spektakle teatralne.
Spektakle, piosenki, coraz więcej mamy wyautowanych wokalistów, wokalistki też. Przecież mamy fantastyczny duet, zapomniałem jak się nazywa, ale były ostatnio w programie rozrywkowym Must Be The Music bodajże. Zapomniałem jak się nazywają, no ale to jest para lesbijek. Więc mamy coraz więcej osób otwartych i pokazujących się. Mamy coraz szerszą i bogatszą reprezentację naszej społeczności w mediach.
To jak myślisz, z czego wynikają cały czas te problemy, że ktoś ma problem do osób idących w piórach na Paradzie Równości? Kilka dni temu miałem też tutaj bardzo ciekawą rozmowę z tancerzem, gejem, który mówi, że jeśli reprezentujemy siebie na zewnątrz, to powinniśmy reprezentować siebie bardziej profesjonalnie i oficjalnie.
Mhm.
Chodziło mu o to, że na paradach równości powinni iść ludzie, ja zażartowałem, w garniturach, a on mówi, no to by było piękne, jakby wszyscy szli w garniturach.
Ładnie ubrani w garnitur. O nie, w ogóle nie.
Ale mówi, że chodzi o to, że po prostu, że społeczeństwo jak widzi kogoś w piórach albo osobę w jockstrapach na przykład, to zaczyna postrzegać całą społeczność jako jakichś zboczeńców, wynaturzeńców i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Z drugiej strony bardzo mi się podobała nasza rozmowa na LGBT Film Festiwalu, którą zrobiliśmy i tak naprawdę niech każdy będzie sobie kim chce.
Ciało jest narzędziem ekspresji. A jeżeli w jakąkolwiek inną paradę nie pojedziemy, nie chodzi mi teraz o parady, o Pride, tak? Tylko pojedziemy do Brazylii, do Rio de Janeiro, czy pojedziemy w innych krajach, gdzie się odbywa parada, są pióra.
Są pióra.
Ciało jest narzędziem ekspresji. I gdybyśmy chcieli z tego zrobić marsz ładnie ubranych panów w garniturach, no to by się nazywało stypą. A my nie jesteśmy stypą. My mamy teraz ten jeden dzień, gdzie możemy się cieszyć i być sobą bardziej niż zazwyczaj, bo jest to w jakiś sposób przestrzeń sakrum dla nas. Ten moment, ten czas, to jest ten czas dla nas w jakiś sposób święty. Mówię tak trochę bardziej, mówię obrzędowo, nie mówię kościelnie, tak? Że to jest w jakiś sposób dla nas obrzęd, jakiś rytuał, ten dzień, w którym możemy wychodzić na ulicę i być krzykliwie ubrani, krzykliwie wyglądający, bo to jest właśnie ta ekspresja, która odbywa się w każdej innej paradzie, jakkolwiek byśmy ją nie nazwali, nie tylko dotyczącej społeczności LGBT.
No tylko, że jak to jest festiwal w Rio de Janeiro, no to ma prawo do tego, ponieważ jest samba, jest salsa, są stroje kolorowe i ludzie jakby dają większe przyzwolenie temu.
Mhm.
A jak już jest gay pride, czy pride w ogóle, to już w Polsce tak różnie na to patrzą.
Mhm. No, podejrzewam, że nie tylko w Polsce, tylko też na całym świecie pojawiają się właśnie tego typu zdania, że a może jakbyśmy się trochę pochowali, to byłoby fajniej. No nie byłoby fajniej, bo już się chowaliśmy lata, no bo jakby no to jest ciągle to, co mówię, pokazywanie w jakiś sposób ciała, jakiegokolwiek ciała, ubranego, przebranego, rozebranego, jest kulturowo narzędziem pokazywania się.
Już się chowaliśmy lata, nie?
To samo przecież się odbywa na stadionach.
No tak.
Najwięcej rozebranych facetów nie jest na Gay Pride. Najwięcej rozebranych facetów jest na stadionach. Bo oni też celebrują radość.
Ciekawe. A powiedz mi, jak myślisz, dlaczego tak wielu ludzi chce zmieniać życie innych ludzi? To znaczy, dlaczego osoba transpłciowa nie może być osobą transpłciową, a gej nie może być gejem? Z czego wynikają tego typu myślenia ludzi w społeczeństwie? Myślałeś w ogóle o tym kiedyś?
Dlaczego ludzie chcą zmieniać życie innych ludzi?
Aha.
Może za dużo grali w The Sims w dzieciństwie, nie wiem. <laughs> A jeżeli chodzi, jakby z czego to wynika?
Z lęku, z jakiegoś lęku. I ten lęk się bierze z góry. No, to, co się odbywa, jak, no, polityka, bierze jakiś temat i próbuje z niego sobie zrobić narzędzie, które może zbierać ludzi innych.
Czyli co, do manipulacji jest to potrzebne?
W 2019 do manipulacji. W 2019 przecież to był koszmarny dla nas rok, dla naszej społeczności LGBT-owej tutaj w Polsce, bo staliśmy się ciekawym obiektem do budzenia lęku w innych.
No tak, pamiętamy w kampanii prezydenckiej Andrzej Duda nazywał nas ideologią.
Tak, to nie jesteśmy ludźmi, tylko ideologią swoją drogą. <laughs> To jest takie śmieszne. Gdybym był ideologiem, to bym chciał, żeby się ludzie do mnie modlili. Proszę bardzo. <laughs> Nie, ale wiadomo, że to... No, byliśmy wtedy narzędziem do budzenia lęku wśród innych, wśród obcych. No i poniekąd to się udało, ale ludzie też mieli tego przesyt, bo zobaczyli, że to tak nie działa. Więc teraz już nie jesteśmy tak silnym narzędziem jak wtedy. Próbują ciągle.
No, ostatnia debata pokazała to, że...
Ostatnia debata pokazała, że próbują, ale to już nie jest taki impact na innych.
A czy artystom można więcej, jeśli chodzi o wyrażanie siebie, także poprzez strój?
Czy artyści sobie na więcej pozwalają, to na pewno.
Aha.
Ale nie wiem, czy można więcej, to już jest kwestia odbiorcy.
Czyli, że ktoś może mieć,
Znaczy wiesz, no było tak, że jak byłem dzieckiem i się tam ubierałem jakoś tak kolorowo, czy bardziej frywolnie, to tam nauczyciel mówi, a bo to jest artysta. No było tak, więc może coś w tym jest, ale...
że tam machali ręką i mówili, okej, no Gąsiu może, tak? Bo zajmuje się kulturą i jest artystyczną osobą, tak?
No tak, coś takiego. Tak. Więc myślę, ale czy to wynika z tego, że artyści mogą więcej, czy artyści sobie po prostu na więcej pozwalają, to ci na to nie odpowiem. Podejrzewam, że to idzie po prostu razem.
A jak wyglądało twoje dzieciństwo? Jako kolorowego ptaka? Bo skąd pochodzisz?
Z Jastrzębia-Zdroju.
Przypomnij mi.
To jest bardzo ciekawe miasto.
Mhm.
<laughs> Bo ponieważ to jest miasto typowo takie komunistyczne, już z uzdrowiskiem, mimo że Zdrój to nie ma nic wspólnego, to było miasto, do którego zjechała się bardzo duża część Polski, bo zaczęło się budować kopalnie, bo pojawiała się praca, więc ono w zasadzie nie miało swojego takiego jądra powstania. Nie? Ono po prostu, tam zjechali się ludzie do pracy. Co było ciekawą mieszanką kulturową, trochę niezagospodarowaną. A jakie było moje dzieciństwo?
Różne. No to było dzieciństwo lat 90. To, no wiesz, no to ciężko nazwać, czy ono było dobre, czy złe, a już minęło.
No ja pamiętam, że jako dziecko w tamtych latach, jako aktywista, który chciał dużo działać, byłem raczej przez nauczycieli z postkomunistycznej Polski blokowany.
Mhm.
Ciekawy jestem, jak ty sobie w szkole radziłeś.
Jest coś takiego. Wiesz co, czy ja byłem blokowany? Były wykorzystywane moje umiejętności, ale hamowane mocno. Tak, żeby nie wyróżniać się z tłumu za bardzo. Mówiono, że robi się to dla mojej ochrony. Ale nie wiem, czy to było dla mojej ochrony, czy dla poczucia bezpieczeństwa osób, które to robiły. Więc jakie... To jest ciekawe pytanie, ale chyba odpowiedź byłaby albo bardzo długa, albo dziwne.
Dziwne.
Dziwne. No, to dzieciństwo było dziwne. Bo ja wbrew pozorom byłem strasznie nudnym dzieckiem. Bardzo takim... Ja na przykład lubiłem się bawić gdzieś tam sam trzymając. Jest takie w ogóle nagranie wideo, jak moja siostra tam biega i coś krzyczy i się bawi. Mój brat z piłką, coś tam, coś tam, a ja trzymam bramę i się na niej bujam. I to była dla mnie fantastyczna zabawa, bo ja sobie coś wyobrażałem już i szedłem w inny świat. Czasem się martwię, że dalej w nim jestem. Ale takie...
A jaki jest dzisiaj twój świat?
Dalej taki.
Że się martwisz?
<laughs> Dalej, ja się cały czas martwię. Ja jestem bardzo zmartwioną, tak martwiącą się osobą, strasznie bardzo udaję.
Tak? To nie wyglądasz, a o co się martwisz?
Nie no, martwię się o przyszłość, o stabilizację, o to, że no wiesz, dzisiaj na przykład nam mija, jesteśmy 6 lat w związku właśnie dzisiaj, mamy rocznicę z moim partnerem.
O, do wszystkiego najlepszego, gratuluję.
A dziękuję bardzo. I wiesz, no i dalej nie możemy sformalizować naszego związku, co budzi... Teraz to już nawet nie budzi może lęku, ale budzi taki bunt we mnie. Na nowo, bo ten bunt już kiedyś był. Ale taki bunt jakby dlaczego? Więc no jestem osobą, która się bardzo martwi jutrem, ale hamuję to.
I o co się jeszcze martwisz?
Głównie o tą stabilizację.
Tak?
Głównie o tą stabilizację i o to, czy będę mógł przeżyć stworzenia jeszcze. Bo to nie jest wcale takie łatwe.
Przeżyć stworzenia?
Przeżyć stworzenia. No, że jestem twórcą i coś tworzę i z tego żyję.
Aha, z tworzenia, okej. Że nie, że stworzenia.
Przeżyć z tworzenia, tak. Nie, że jakieś inne stworzenie jeszcze żyje, tak.
<laughs> A łatwo się żyje artystom w Polsce, którzy tworzą też na Instagramie?
No na tym Instagramie to akurat jestem taki kiepski, bo tam teraz dobiłem do 10 koła obserwujących, ale to wcale nie jest jakieś... To nie jest moim celem, żeby być wielkim instagramowym twórcą. Wolałbym pracować w teatrze. Czy żyje się łatwo? Nie. Choćby z tego względu, że wiesz, ja skończyłem szkołę teatralną i aktorów rocznie z wszystkich szkół, jak sprawdzałem, wychodzi około 2 do 3 tysięcy, tak?
Nie, inaczej. A wychodzi około 200-300, a etatów w teatrach w całej Polsce, etatowych teatrach jest od 2 do 3 tysięcy. Czyli po prostu wyjdzie kilka roczników i one już zapełniły cały teatr.
Zapełniają wszystko. Mhm.
Już nie ma więcej, jakby etatów już nie ma więcej w teatrach.
Czyli taki strach o byt trochę, tak?
No tak, wiadomo.
Mhm. No tak, podstawowe bezpieczeństwo.
Więc to jest przerąbana sprawa pod tym kątem. No teraz zapowiada się, że będzie ta ustawa, która funkcjonuje w Niemczech. Gdzieś tam się zapowiada, że w przyszłości będzie ta ustawa, która funkcjonuje w Niemczech, gdzie nieetatowi artyści w przerwie pomiędzy różnymi pracami będą i tak mieli opłacane składki. No ale to wchodzimy w takie detale, w których ja nie jestem biegły.
No tak.
To Jacek Dehnel mógł tu siedzieć, on w tym świetny jest.
No to dobry pomysł, żeby go zaprosić. Dziękuję. To napiszę do niego.
No to on super opowiada o tym.
Mhm. Oglądamy cały czas LGBT TV. Naszym gościem jest Gąsiu. A jak u was z poczuciem bezpieczeństwa? Napiszcie w komentarzu.
Poznaj świat LGBTQ+ i oglądaj LGBT TV. Zapraszamy Was do strefy premium za 39,90 miesięcznie, gdzie znajdziecie dużo niepublikowanych treści. Dołączcie do LGBT TV na YouTube i wspierajcie jej rozwój. Bądźcie aktywni, lajkujcie, subskrybujcie i udostępniajcie. Razem możemy wszystko. LGBT TV. Świat pełen różnorodności.
A miło... No.
Ale wiesz, ja się zastanawiam nad tym, bo ty mówisz o mnie jako artystą. Tak, ja też się czuję artystą, ale ty też tworzysz teraz, nie? Też jesteś na własnej działalności i to też jest ciekawy temat, bo podjąłeś sobie platformę jednak niszową, fajnie, że to jest temat tęczowy LGBT, naszej społeczności LGBT-owej, ale to też jest ryzykowne, że to podjąłeś.
Tak. No wiesz, to ostatnio myślałem sobie o tym, że do niektórych krajów to pewnie nie będę jechał już tak swobodnie, bo jednak często służby, jak wjeżdżasz do jakiegoś kraju, jednak patrzą na twoje social media, a nie wszystkie kraje są przyjazne osobom LGBT i można pójść po prostu do więzienia.
Mhm.
Chociaż Robert Biedroń ze swoim chłopakiem Krzysztofem Śmiszkiem podróżował po całym świecie i był w krajach, w których no, można iść do więzienia, więc sobie tak z jednej strony myślę, no można polecieć do Emiratów Zjednoczonych, ale zawsze jest gdzieś tam w tyle głowy to, że jako aktywista LGBT możesz narazić się na jakieś kłopoty związane ze swoją tożsamością.
Mhm. Mhm.
Więc jest to ryzyko, ale też myślę sobie, co będzie, jak w Polsce zacznie się wszystko zmieniać, tak jak w Ameryce na przykład. Wierzę, że tak nie będzie, ale to Wiktor tutaj z LGBT Film Festiwalu ostatnio opowiadał, że amerykańskie firmy boją się dawać pieniądze, bo boją się, że administracja USA będzie się po prostu na nich mściła, jeśli będzie finansowała LGBT.
Znaczy mi się wydaje, że Stany Zjednoczone z biegiem czasu się odbiją w drugą stronę i bardzo dobrze.
A Europa po prostu zacznie się odbijać bardziej na lewo.
No i tak sobie myślę, że jest to jednak ryzyko. A co jeśli moi klienci na przykład komercyjni, którzy normalnie przychodzą do tego studia, nie będą chcieli przychodzić, bo na przykład mamy tutaj tęczę wszędzie.
Mhm.
Ale wydaje mi się, że to mogą być takie lęki i strachy, które wchodzą nam wszystkim w głowę, o takie poczucie bezpieczeństwa, bo kompletnie tego nie obserwuję. Wręcz przeciwnie, moi klienci przychodzą tutaj i znają mnie i mówią, że super, że to robisz.
Mhm.
Ostatnio przyszła jedna z moich klientek i mówi, że ma syna geja i tak się cieszy, że też w tym studiu może swoje rzeczy nagrywać, w którym tworzy LGBT TV, że ona kompletnie nie ma problemu, więc Mariusz Szczygieł chyba też mówił, że zanim zrobił coming out też w tym studiu, to bał się, że może to wpłynąć na jego bycie osobą publiczną, a było wręcz odwrotnie.
Tak. Mhm. Mhm. Tak.
Zaczął współpracować z osobami, które są otwarte.
No nasze lęki nie odzwierciedlają rzeczywistości. Bardzo często.
No tak,
No zresztą na ogół.
że sobie coś wyobrazimy i jak to Jacek Klej śpiewał, że staje przede mną wielki strach, ale pozbawiam go mocy, niepokojenia mnie i śpiewam, nie boję się.
Mhm. Nie wiem, liczę, że kiedyś na karaoke to zaśpiewasz przy mnie, bo <laughs> chyba nie znam akurat tej piosenki. Ale jest coś takiego, że budujemy wokół siebie, no i jakby też to kupujemy z mediów, tak? Czyli to, co się właśnie, jak się odbywa, jak teraz jest niezbyt ciekawy czas dla nas, no bo jednak w dużo mniejszym stopniu niż w 2019, ale jednak dalej jesteśmy używani jako narzędzie i to też powoduje w nas lęk. Myślę, że nie można się temu lękowi poddawać i po prostu być sobą. Oczywiście w jakimś tam poczuciu bezpieczeństwa i w tej przestrzeni, która jest dla nas bezpieczna i jest dużo łatwiej być wyautowanym niż nie.
6 lat w związku, czym jest dla ciebie miłość?
Nudą, fantastyczną nudą. Uwielbiam nudę, uwielbiam.
To rozwijmy ten temat, to mi się podoba. 6 lat to jest naprawdę bardzo długo.
Tak, zwłaszcza, że gejowskie się liczy jak psie, czyli razy 7.
Mhm. Czyli 42, ale czy to jest tak, że gej zaczyna się nudzić partnerem po tak długim czasie, bo zna już jego ciało, jego przyzwyczajenia z...
Ale to jest najpiękniejszy etap. To jest najpiękniejszy etap. To też pewnie wynika z mojej osobowości, że ja nie jestem do końca taki stabilny. I teraz w końcu po latach, jak mam tą osobę, która wiem jak pachnie, która wiem jaki ma rytuał poranny, która wiem jak zareaguje, która wiem co zrobi, że już ją znam. Oczywiście, że gdzieś mnie zaskakuje, ale nie jest to dla mnie priorytetem. Ja się bardzo cieszę, że minął nam ten etap motylków i tego zauroczenia i takiej jakiejś takiej niepewności udowadniania, przepraszam, i udowadniania sobie nawzajem, że jesteśmy siebie warci. Ja się cieszę, że to się skończyło i że jesteśmy teraz na tym takim etapie Takiej pięknej nudy. Że ja wstaję rano, ja wiem, że ta szafka będzie otwarta, którą ja zamknę, albo skarpetki rzucone.
Albo skarpety gdzieś tam rzucone, tak?
Paweł wie, że ja sobie nie poradzę z ubieraniem pościeli, bo mam z tym ogromny problem. Zawsze ubiorę źle i musi mi w tym pomóc. Jakby te nudne rzeczy są najpiękniejsze w związku. Ja uważam, że wtedy jest miłość.
To jakaś psycholog kiedyś mówiła, że chyba Katarzyna Miller, że to jest w związku często tak, że ludziom się, no właśnie, żeby już ten w tryb uśpienia wejść za 56 sekund.
Wskazówka jakaś nam wyskoczyła. Nie. My będziemy...
Chcesz wejść w tryb uśpienia?
We mnie są dwa wilki, jeden jest zmęczony, drugi chce iść spać. <laughs> Ale nie.
W każdym razie, no zaraz Kamil może ogarnie. Camilo, puedes en este telewizor?
W ogóle musisz kiedyś pokazać tego Kamila, zawsze mówisz o nim tylko w podcastach.
No właśnie, opowiadam cały czas, ale on też czasami się pojawia.
Ja poznałem Kamila, fantastyczny człowiek.
W każdym razie o tej nudzie chciałbym dwa słowa.
Mhm.
Camilo, ven, porque él me dije nunca no te presentación en video. Puedes ir aquí y hablar para ellos? Ven, ven, ven. Kamil nie chce, słuchajcie, to pokażemy wam, jak wygląda. To jest Kamil, to jest mój chłopak. Zobacz, tutaj Camilo, możesz się pokazać. O, sí, to jest, este es Camilo.
ST Camilo, ST Camilo.
Sí. Okej. Cześć.
Dzień dobry.
Tak jest, jest to prawdą, w każdym odcinku jest o nim tylko mówione, jest naprawdę, żyje.
Dzień dobry. Jest, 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 czyli nie ściemniam.
<laughs> Nie jest to osoba podstawiona, widziałem, jak pracuje. <laughs>
W każdym razie chciałbym wrócić jeszcze do tej relacji, bo
Mhm.
to jest tak, że jak wchodzimy w takie już przyzwyczajenie takiego życia codziennego i to, co mówiła właśnie Katarzyna Miller, że prawda jest taka, że w życiu te motyle, emocje i tak dalej, one mijają bardzo szybko, a później się zaczyna normalne życie.
Mhm. Nie, one są trochę kłamstwem, tak? Bo to jest ciągle takie, jak na siłowni pokazywanie bicepsa.
Ale czy to nie jest później tak, że jak już przychodzi ta rutyna, to kończy się życie?
Mhm. Nie, to wtedy się fantastycznie żyje dalej. W ogóle absolutnie się z tym nie zgadzam. Może to wynika z mojej osobowości. Ja bardzo potrzebowałem tego, właśnie tej rutyny. Ale ja uważam, że wtedy to życie się dopiero zaczyna. Kiedy ja się spodziewam, co się wydarzy dalej. Kiedy już mniej mnie zaskakuje. Życie i tak jest dość zaskakujące. Zresztą żyjemy w bardzo stresującym społeczeństwie. Nie tylko w Polsce, tylko teraz na świecie. Więc im coś jest stabilniejsze, tym jest dla mnie piękniejsze. Więc ja się bardzo cieszę z tej nudy. Jest fantastycznie, jest piękną nudą.
A co jest dla ciebie w życiu najważniejsze?
Co jest w życiu dla mnie najważniejsze? Zawsze się powtarza pytanie, jeżeli się nie wie, co odpowiedzieć. Co jest w życiu dla mnie najważniejsze? <laughs> Dla mnie najważniejsze w życiu, zbyt romantycznym byłoby powiedzieć, że miłość. Więc nie powiem tak. Najważniejszym dla mnie w życiu jest... Pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to spełnienie. I nie będę czuł się tutaj winny, że tak mówię.
Twoje spełnienie.
W ogóle spełnienie. Żeby czuć się spełnionym, bo jeszcze nie czuję.
Nie?
Nie. Nie, jeszcze nie czuję się osobą spełnioną, więc...
A co by spowodowało, że czułbyś się spełniony?
Jest taka szansa, że nigdy tego bym nie poczuł, cokolwiek by się nie wydarzyło.
To może jesteś perfekcjonistą.
Tak mi powiedzieli w programie Czas na show Drag Me Out, ale ja tego tak nie widzę. No, ale no myślę, że nigdy nie poczuję pełnego spełnienia, dlatego zawsze będę do niego dążyć.
A jak byłeś w tym programie, to czułeś satysfakcję?
Mhm. Wiesz co, zacząłem tam czuć. Tam dla osób, które oglądały, no to było dawno temu, ale dla osób, które program oglądały, widziały tam moją drogę od naprawdę bardzo zlęknionego całą sytuacją chłopaka do osoby coraz bardziej pewnej siebie. Czymkolwiek pewność siebie jest, to o tym też możemy porozmawiać. I tak, w pewnym momencie poczułem satysfakcję. Poczułem to wtedy, kiedy nasz duet z Michałem, z którym dalej mam kontakt, to jest w ogóle fantastyczny człowiek, kiedy nasz duet z Michałem został skrytykowany, a ja wiedziałem, że nie było tak źle, jak oni mówią. Wtedy coś się przełączyło w mojej głowie, że chyba nie macie racji, chyba jednak było lepiej niż wy mówicie.
Czyli, że jak czasami jesteśmy poddawani krytyce innych ludzi, to i tak najważniejsze jest w tym wszystkim, co my sami o sobie myślimy.
Tak, tak. Wiesz co, ja też tą pewność siebie budowałem. Podejrzewam, że mówię teraz wbrew wszystkim trenerom i coachom i może terapeutom, że tą pewność siebie trzeba zbudować na sobie. Ale nie. Tę pewność siebie też można zbudować w oczach innych. I oczywiście, że na przykład mój Paweł buduje moją pewność siebie, bo mogę zobaczyć, on mi powie prawdę, czy coś było okej, czy nie. Ale też zobaczyłem to, wiesz, no obcy chłop staje przede mną, obcy hetero chłop staje przede mną i mam być z nim w duecie. To właśnie mówię o programie o Michale i on mówi, ej, to Gąsiu, to co wymyślasz jest super. I to oczywiście też budowało moją pewność siebie. I nie widzę w tym nic złego, żeby budować też pewność siebie na oczach innych i na opinii innych. To też się może sprawdzić. Ale czym jest pewność siebie? Bym powiedział, że pewność siebie to nie jest sytuacja, w której my zawsze czujemy się najlepsi i zajebiści, że z wszystkim sobie poradzimy. Pewność siebie nie jest sytuacją, w której my z głośnym hukiem obcasów przechodzimy przez próg. Pewność siebie dla mnie jest tym, że ja znam swoje wady, jakby jak to brzmi? Pewność siebie. Ja jestem pewien tego, co potrafię, jestem pewien tego, czego nie umiem i co muszę oddać komuś innemu do zrobienia. W tym jest dla mnie pewność siebie. Ja jestem pewien siebie w tym względzie, że ja też znam swoje ułomności i braki.
Mięśnie budują pewność siebie? Jak się ma ładne ciało i można je zaprezentować społeczności LGBT?
Jestem bardzo Wiesz co, teraz faktycznie jest tak, że wyglądam trochę lepiej niż jeszcze niedawno, ale ja jestem bardzo zakompleksioną osobą, jeżeli chodzi o moje własne ciało. I dlatego też potrzebuję Pawła, który mi powie, Gąsiu, przesadzasz, jest okej. Czy mięśnie budują pewność siebie? Nabudowują ją pewnie w jakiś sposób, tak? Natomiast pytasz się kulturystów, czy oni są zadowoleni z siebie? Nie są, na ogół nie są.
Czy możemy do kamery pokazać twój tatuaż na lewej ręce?
To?
Tak, jakbyś tak, <clears throat> o tak jakbyś, o, tak.
To jest mój pierwszy tatuaż. Nie wiem, tak?
I teraz ja mam pytanie, bo często w internecie widzę takie memy, że jak się robi proste kreski na ręce, to jak tatuażysta lekko złapie skórę, naciągnie ją i zrobi kreskę, to jak skóra wróci, to kreska jest krzywa.
O. Mhm. Tak.
Chciałem zapytać się, jak wy sobie poradziliście z twoim tatuatorem, z tą kreską?
To było bardzo dawno temu. To było robione na takiej akcji ratowania ptaków. Jeżeli się zapłaciło i zrobiło tatuaż, to pieniądze z tego szły na ratowanie ptaków. A to w ogóle jest znak równości? Chociaż niektórzy mówią, że to jest okno.
Wygląda jak, albo jak drzwi do windy towarowej.
Wygląda jak okno. Tak, albo drzwi do windy. Poradziliśmy sobie z tym całkiem nieźle. No to jest już stary i już widać, że on już tutaj bleknie.
Ale jest równiutko prościutki.
Równiutko, prościutki. No fantastyczny. Tatuator to robił. A jeszcze kubeczek mam w ogóle z Adelonem.
No właśnie, to jeszcze chciałem o tego,
O, Lukas Adelon.
o Adelonie porozmawiać. O niej, o nim, ono?
Pewnie on, Lukas, ona Adelon.
Mhm.
Podejrzewam, że tak to będzie.
I skąd ten kubek?
Od Adelona.
Aha.
Byłem na urodzinach i rozdawał kubeczki. Rozdawał innym prezenty na swoich urodzinach.
No fajnie. To pozdrawiamy serdecznie. A ja bardzo dziękuję za rozmowę.
Super człowiek.
Czekamy na związki partnerskie. Ty czekasz z niecierpliwością, ja też czekam.
Tak.
Miejmy nadzieję, że Marek Sawicki i Kosiniak-Kamysz będą nieco bardziej przychylni naszej społeczności. Trzymamy za to mocno kciuki. Dziękuję.
Dzięki.
Gąsiu był moim gościem. Kamilo już widzieliście, istnieje naprawdę. <laughs> A ja <clears throat> nazywam się Tomasz Słodki. Zapraszam was do oglądania LGBT TV. Cześć!